Taka noc w Brukseli zdarza się raz na pięć lat. Jesteśmy przed salą obrad Parlamentu Europejskiego, która na jeden niedzielny wieczór zamieniła się w wielką salę konferencyjną dla dziennikarzy. Około tysiąc dziennikarzy z dziewięćdziesięciu krajów relacjonowało pierwsze sondażowe wyniki wyborów do Parlamentu Europejskiego. Pierwsze szacunkowe projekcje pokazują, że najwięcej mandatów zdobyła Europejska Partia Ludowa, E P P. Tuż za nią znaleźli się socjaliści i demokraci oraz frakcja Odnówmy Europę. Około pięćdziesięciu dwóch nowych europarlamentarzystów jeszcze nie należy do żadnej rodziny politycznej, więc w najbliższe tygodnie okaże się, która z tych frakcji będzie mogła się powiększyć. Na miejscu pojawili się przedstawiciele właśnie tych najważniejszych frakcji, między innymi szef E P P Manfred Weber, którego na korytarzu krótko zapytałem o komentarz do wyborów w Polsce. Powiedział, że jest niesamowicie szczęśliwy i wyraża wdzięczność Donaldowi Tuskowi za to, że udało mu się wygrać wybory w Polsce. Pojawiła się również tutaj na miejscu Ursula von der Leyen, która znów będzie kandydować na szefową Komisji Europejskiej. To, czy faktycznie nią zostanie, okaże się w najbliższych tygodniach. Kuluarowo będą odbywać się negocjacje pomiędzy największymi frakcjami. Wszystko wskazuje na to, że grupa E P P, Socjaliści i Demokraci i Odnówmy Europę zdecyduje o tym, kto będzie szefem Komisji Europejskiej. Wcześniej okaże się, kto będzie przewodniczącym Parlamentu Europejskiego. Do tej pory była to maltańska polityk Roberta Metsola, która w dzisiejszy niedzielny wieczór specjalnie przyleciała z Malty do Brukseli, żeby odpowiedzieć na krótkie pytania dziennikarzy i skomentować wyniki wyborów. Jej zdaniem, pomimo że mamy wzrost liczby mandatów, które trafiły do skrajnej prawicy i populistów, jednak cały czas mówimy o święcie demokracji i o tym, że do urn poszli przede wszystkim ci, którym zależy na tym, aby Unia Europejska pozostała tą świątynią demokracji, jak określiła. Również tutaj na miejscu pojawili się przedstawiciele pozostałych grup politycznych. To, czy te wszystkie frakcje pozostaną takie, jakie były do tej pory, również okaże się w najbliższych dniach i tygodniach. Przypomnijmy, że do powstania nowej frakcji w Parlamencie Europejskim potrzebnych jest dwudziestu trzech europosłów. Również szesnastego lipca w Strasburgu odbędzie się inauguracyjna sesja Parlamentu Europejskiego. Wtedy pierwszy raz zbiorą się nowi europosłowie i ci, którzy zdobyli reelekcję. Również na tej pierwszej inauguracyjnej sesji Parlamentu Europejskiego powinien wystąpić premier Węgier. Dlaczego? Dlatego, że od pierwszego lipca prezydencję w Radzie Unii Europejskiej obejmują Węgry, czyli Węgry przez najbliższe pół roku będą decydować o tym, jakie tematy znajdą się na unijnej agendzie. Nie ma co ukrywać, że wśród kręgów liberalnych i prounijnych postać Viktora Orbana wywołuje ciarki na plecach. To, czy faktycznie szesnastego lipca wystąpi w Strasburgu, jeszcze nie jest pewne. Tutaj na miejscu, właściwie przed Parlamentem Europejskim, po godzinie dwudziestej pierwszej w niedzielę miała miejsce spontaniczna demonstracja, na której przeciwnicy skrajnej prawicy śpiewali antyfaszystowską pieśń Bella Ciao i również wzywali wszystkie frakcje najważniejsze w Europarlamencie do tego, żeby zjednoczyły się w walce z, ze skrajną prawicą. Z Brukseli dla Faktu Piotr Drabik.